Taki szybki unboxing nowej wiertarki. Dość duża. Nie największa w zakładzie, ale ta będzie pod ręką. Trzeba będzie jutro złożyć to do kupy. Praktycznie sto kilogramów wagi. Pełna regulacja prędkości wrzeciona. Zobaczymy, czy to się nada. Zaczynam składać wiertarkę. Mamy tu taki schemat, trochę po angielsku. Mało czytelny niestety. Instrukcja po polsku. Co my tu mamy jeszcze? Osłona wrzeciona. Stół do mocowania. Obrotowy. Takie imadełko. Coś jeszcze lepszego po prostu tutaj założyć. Podstawa ciężka. Uchwyt. Śrubki. Rączki od. Uchwyt standardowy do szesnastu milimetrów. Składanie zaczniemy od podstawienia podstawy już w takim miejscu, gdzie ta wiertarka ma stać. Zamontujemy ten słupek. To niestety jest dość ciężkie, trzeba to wyciągarką wciągnąć. No i założyć na tą rurę. Tylko po prostu, aby dobrze wcelować. Tutaj jeszcze widzimy taką lampkę L E D. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Wtyczka siłowa jest ukryta tam.
Tutaj mamy regulację naciągu pasków. Tutaj mamy mechanizm przeniesienia napędu oraz regulacja obrotów będzie się odbywała w tym miejscu. Koła stożkowe. Zmiana prędkości obrotów zależy od tego, jak bardzo jest ściśnięta ta szajbka, że tak powiem, stożkowa. Jedna i druga. Tutaj mamy też możliwość przełożenia paska i obroty będą takie jak tutaj. Mamy właśnie rączkę od zmiany prędkości wrzeciona i to mniej więcej działa w ten sposób. Wiertarka nabiera kształtu. Zostało zamontowanie jeszcze osłony tutaj, w tym miejscu. Oraz imadło. Na razie idzie to imadło, że tak powiem, te, które przyszło w zestawie. Nie są jakieś super, ale na początek wystarczy. Mam jedne do odnowienia, ewentualnie coś trzeba kupić, jakiś stół krzyżowy czy coś takiego. Już takie, żeby było i służyło na lata. Tutaj mamy jeszcze taką ciekawą opcję, żeby ustawić głębokość wiercenia. Można na szybko zmienić i można też sobie kręcić. Tutaj jest ta blokada. Wiertarka złożona. Tutaj nie ma oczywiście śrubek teowych do przykręcenia imadła. Wystarczą zwykłe tak jakby śruby, ale no fajniej by było mieć już coś takiego gotowego. Będę musiał się rozejrzeć, coś kupić. Z tego, co jak na razie widzę, to ten uchwyt ma pewną wadę. Jak dla mnie, może dla innych to nie przeszkoda. E, miałem już podobny i on nie ma tych e, otworów na zamontowanie takich e, hakowych kluczy, żeby to odkręcać, skręcać. E, jeden taki uchwyt z, ca- z całym trzpieniem mam odłożony na półeczkę, ponieważ nie da się go odkręcić. <laughs> E, w drugiej wiertarce mam właśnie przystosowany do tych kluczy dwóch i tam nie ma możliwości, żeby czegoś się nie dało odkręcić.
Możliwe, że ten uchwyt jest jakiejś lepszej klasy niż ten, który miałem, więc zobaczymy, czy nie będzie z nim problemu. Jest jakiś taki strasznie wąski. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Lampka L E D z włącznikiem tutaj. Nie jest jeszcze na razie nie podłączone. No i tutaj ta osłona, która jeździ sobie góra w dół. Jest jakaś blokada, że ciężko to było wcisnąć w to <laughs> miejsce. I co my tu jeszcze mamy? Mamy to szybkie zamykanie, tylko tak patrzę, żeby nie brać za ten plastik. Tu jest jakaś blokada, że coś tam cyka. Dobrze, że to można sobie odstawić na bok. Czasami jest to mocno niepotrzebne. Były te takie z klapką do góry w tych tańszych wiertarkach, jak dobrze kojarzę. I zazwyczaj to już ludzie mają połamane. To ciekawie to wytrzyma u mnie. Jeszcze jedna rzecz, która mi się bardzo podoba w tej wiertarce, to że można wiercić naprawdę długimi wiertłami. Ja mam parę takich projektów w głowie. Tutaj możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda. Wysuw. Naprawdę spory. Tu już za blokadę teraz haczę, to już będzie maks. Czas uruchomić, pokazać, jak to działa. Mamy teraz najniższe obroty ustawione. Sprawdzimy, czy działa wyłącznik. Maszyna nie uruchamia się po ponownym do, dociśnięciu do krańcówki. Jakaś krańcówka tu siedzi. Czyli zgodnie z B H P. Teraz zmieniamy obroty. Tutaj ta rączka.
Zostało jeszcze przetestować lampkę LEDowa. Jakoś tam świeci, nie jest to super, ale okej. Tutaj jeszcze w stole mamy mm, otwór na pewien nypel do ściekania chłodziwa. No szkoda, że od razu czegoś takiego nie dali do wkręcenia. Trzeba poszukać, bo jest jakiś drobnozwojowy gwint. W opisie do filmu podam link afiliacyjny do tej wiertarki. Jak ktoś chce, niech sobie zerknie, może też kupić, jak potrzebuje. Kawał kloca. Cena w miarę atrakcyjna w porównaniu do innych wiertarek. Ma wszystkie te zabezpieczenia wymagane przez B H P, więc jest ok. Dobra, to tyle.